Niektórzy mówią, że co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr, albo że nie ma sensu rozprawiać o tym, co ostatecznie się nie wydarzyło. Cóż, w temacie piłkarskich transferów nie do końca się z tym zgodzę. Uważam, że zajęcie się tym, co się nie wydarzyło, ale mogło, ma jakiś sens i jest zgrabną ciekawostką, dlatego w najnowszym odcinku raportu transferowego porozmawiamy o tym, jak to się stało, że do Ekstraklasy nie trafił zawodnik Chelsea, piłkarze Udinese czy wychowanek Realu Madryt. I w każdym z tych przypadków ten transfer był mniej lub bardziej realny.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Partnerem programu jest zondacrypto, renomowana giełda kryptowalut, sponsor polskich klubów. Z kodem WESZLO dostajesz dziesięć dolarów w krypto na start.
Na początku zaznaczę, że nie o wszystkich przypadkach, które tutaj omówimy, mogliście usłyszeć. Niektóre były faktem medialnym, o niektórych informowałem ja sam, ale niektóre wygrzebałem specjalnie na potrzeby tego materiału według czy po rozmowach z ludźmi ze środowiska z poszczególnych klubów. I tak na przykład to, że David Datro Fofana z Chelsea mógł trafić do Widzewa, było faktem, powiedzmy, powszechnie znanym. Powszechnie znanym dlatego, że dyrektor sportowy Mindaugas Nikolicius powiedział mi o tym w rozmowie podczas mojej wizyty w Łodzi, a właściwie w Bukowcu. Powiedział wtedy, że Widzew rozmawiał z Chelsea o wypożyczeniu jednego z napastników, co po krótkiej, niezbyt skomplikowanej i zaawansowanej łamigłówce dało efekt w postaci newsa o tym, że Dawid Datro Fofana był przymierzany do Widzewa Łódź. Transfer nie doszedł do skutku z bardzo oczywistego, z bardzo prostego powodu. Fofana nie myślał o grze w polskiej ekstraklasie. To niestety cały czas jest problem. Mimo że nasza liga rośnie w siłę, to nie wszyscy jeszcze przekonali się o tym, że ekstraklasa jest rosnącą potęgą. Fofana niegdyś był bardzo dużym talentem, na tyle dużym, że Chelsea zapłaciła za niego dwanaście milionów euro, kupując go z Molde F K. Swoją drogą był to też nietypowy przypadek, przypadek zawodnika, o którym mówiono, że norweski klub ukradł go jego macierzystej drużynie, drużynie z Afryki. Natomiast to jest historia, którą możecie zgłębić na Weszło, bo kiedyś ją opisywałem. Bardzo ciekawa i barwna, ale trochę nie na temat. Wracając do głównego tematu, do sprawy niedoszłego transferu Fofany do Ekstraklasy. Skończyło się na tym, że sam zainteresowany chciał spróbować sił w lepszej lidze. Wcześniej był piłkarzem Göztepe, klubu z Ligi Tureckiej, z Super League, w którym jednak niewiele się nagrał, bo doznał groźnej kontuzji kolana. Wyleczył ją, szukał kolejnego klubu na wypożyczenie, no i tak wylądował w zespole Fatih Karagümrük. Fatih Karagümrük, czyli drużynie także z Turcji, także z Super League, w której zresztą zanotował całkiem niezłe wejście, bo wchodził z ławki i strzelił trzy gole po ładnych akcjach. Ciekawe, czy dopisze mu zdrowie, bo jeśli tak, no to forma może być naprawdę niezła i może się okazać, że Mamy czego żałować. Natomiast myślę, że w bliższej lub dalszej perspektywie do Widzewa będą trafiać jednak piłkarze tego pokroju. Skoro już teraz trafił do niego Andi Zeqiri, no to może być, czy musi być tylko lepiej. Powszechnym faktem jest też to, że do Rakowa Częstochowa przymierzany był Rui Modesto. Rui Modesto, czyli boczny obrońca, wahadłowy lub nawet skrzydłowy, w zależności od potrzeb, w każdym razie zawodnik reprezentacji Angolii oraz włoskiego Udinese. Było to o tyle inne od przypadku Dawida Datro Fofany, że Rui Modesto w pewnym momencie był bardzo, bardzo blisko Rakowa. Miał to wypożyczenie w zasadzie dograne i sporo mówiło się o tym, że za moment transfer zostanie sfinalizowany, że formalności są już dopięte, natomiast w ostatniej chwili Udinese wycofało się z tej umowy. Wycofało się z niej nieprzypadkowo i nie chodziło tylko o podejście samego klubu do tematu transferu czasowego do Polski. Chodziło bardziej o podejście samego Modesto. To przypadek bardzo ciekawy, bo mówiło się o tym, że zawodnik po prostu chciał zostać we Włoszech z rodziną, natomiast sprawa była bardziej skomplikowana. Złożyły się na nią dwie rzeczy. Jedna jest taka, że Rui Modesto wcale nie jest tak daleko od gry w tym Udinese. Jest po prostu zawodnikiem w rotacji, ale na tyle dobrym, na tyle ambitnym, że wciąż ma szansę występów w pierwszym zespole i ma spore zaufanie Kosty Runjaicia. Druga, gorsza dla Rakowa Częstochowa wiadomość jest taka, że Rui Modesto zrobił sobie rozeznanie na rynku i popytał o to, jaki to jest klub, jakie to jest miasto, jakie to jest miejsce i przede wszystkim jaki to jest trener. I możecie mi wierzyć lub nie, ale usłyszał na tyle złe opinie o Marku Papszunie, że to on zainicjował wycofanie się Udinese z tego dealu, że tak to nazwę. I nie był to jedyny przypadek, bo słyszałem jeszcze o innych zawodnikach, którzy działali w podobny sposób. To znaczy po rozpytaniu się o metody pracy Marka Papszuna i o to, jakim on jest trenerem, twierdzili, że no, jednak niekoniecznie coś może wyjść z tego transferu. Troszkę popsuł sobie opinię na rynku trener Rakowa Częstochowa, co jest o tyle ciekawe, że no przecież w naszych oczach wciąż jest jednym z lepszych polskich trenerów na rynku i jeszcze niedawno szukał pracy poza granicami naszego kraju. W tym przypadku Raków naprawdę ma czego żałować, bo o Modesto słyszałem bardzo, ale to bardzo dobre opinie. W samym Udine był ceniony za pracowitość, za solidność, za ambicje i takie ofensywne zacięcie, bo to był zawodnik, który w teorii mógł występować na boku obrony czy wahadle, ale w praktyce bardzo ciągnęło go do przodu. W przeszłości robił świetne liczby w ligach troszkę bardziej egzotycznych, w Szwecji, w Finlandii, no ale stamtąd wybił się do ligi top pięć i to wcale nie jako jakiś młody wonderkid, tylko już jako zawodnik troszkę starszy, co mimo wszystko imponuje. Szczerze mówiąc, rozmawiałem o nim z kilkoma osobami, z kilkoma ekspertami i one były zgodne. To jest piłkarz, który robiłby w Polsce różnicę, więc cały czas mam nadzieję, że jeszcze kiedyś do nas trafi. Obiecałem jednak nowe nazwiska i tu mam dla Was ciekawostkę. Rui Modesto nie był jedynym piłkarzem, który mógł zostać wypożyczony z Udinese do Ekstraklasy. Przez bardzo długi czas Radomiak starał się o to, żeby ściągnąć z Udine Leonardo Butę. Leonardo Buta to też boczny obrońca, konkretnie lewy obrońca, który Też był całkiem blisko Radomiaka. Z tego, co mówili mi w Radomiu, na ostatnim etapie ten piłkarz wybierał pomiędzy Radomiakiem i Eibarem, czyli zespołem z hiszpańskiej drugiej ligi z La Liga dwa. Jak wiadomo, wybrał Eibar, jak wiadomo też Radomiak ściągnął na końcu Josha Wilsona Esbranda, który choć obecnie niezdolny do gry i stracił trochę czasu z powodu urazu, no to jednak zrobił na tyle duże wrażenie, że można pomyśleć, nie no, nie ma kogo żałować, ten facet z Manchesteru City jest na tyle dużym kozakiem, że Radomiak niczego nie stracił, ale no niekoniecznie to zdanie podzielam. Nie podzielam tego zdania głównie dlatego, że Buta jest zdrowy i gotowy w przeciwieństwie do Wilsona Esbranda i chociaż ostatnio dostał czerwoną kartkę w meczu Eibaru, no to mimo wszystko notuje niezłe wejście do ligi. Wygrywa ponad połowę pojedynków w defensywie i jest to niezły rezultat jak na drugą ligę hiszpańską. Ma też wysoką skuteczność dośrodkowań i kreuje sporo szans w ataku. Gdyby ktoś taki trafił do Radomia, no to myślę, że bardzo szybko zadomowiłby się w wyjściowym składzie i mielibyśmy z niego pociechę w skali całej ligi. Bardzo ciekawym przypadkiem niedoszłego transferu jest też piłkarz Realu Sociedad, to znaczy już były piłkarz Realu Sociedad, Carlos Fernandez, napastnik, który był tego lata przymierzany do Zagłębia Lubin. Poinformował o tym Daniel Sobis, z którym rozmawiałem chwilę na temat tego zawodnika w momencie, kiedy pisałem o innych transferach do Zagłębia, transferach, które faktycznie się wydarzyły. W przypadku Carlosa Fernandeza chodziło głównie o to, że Real Sociedad znalazł po, po prostu lepszego chętnego. Klub, który wyglądał na ciekawszy, na lepszy sportowo, no i z tego tytułu zaniechał tego wypożyczenia do Polski. Zagłębie zresztą przez całe lato próbowało znaleźć jakiegoś napastnika. Słyszałem, że interesowali się też Szymonem Włodarczykiem, który ostatecznie trafił do Excelsioru Rotterdam, no i postawili w końcu na Leonardo Roche, którego udało im się sprowadzić na wypożyczenie z Rakowa Częstochowa. Natomiast Carlos Fernandez faktycznie byłby kimś więcej, kimś ekstra, przynajmniej jeśli chodzi o C V. Ten trzydziestoletni napastnik to były młodzieżowy reprezentant Hiszpanii, który cztery lata temu trafił do Realu Sociedad za dziesięć milionów euro. Ekspert Daniel Sobis, którego już wspomniałem, mówił mi, że Real Sociedad teraz liczył na to, że wypożyczy tego piłkarza z jak najwyższą opcją wykupu przez klub, do którego trafi, albo na taki rynek, na którym mógłby się przebić i zagwarantować zwrot przynajmniej części tych kosztów. Bardzo liczono na przykład na to, że Carlos Fernandez trafi do Portugalii, no bo tamtejsze najbogatsze kluby w lidze byłyby w stanie wyłożyć satysfakcjonującą kwotę. Tak się jednak nie stało. No i Zagłębie rywalizowało o niego z klubami z Hiszpanii. Rywalizowało niestety, chyba niestety, ale myślę, że niestety, nieskutecznie, bo Carlos Fernandez trafił ostatecznie do Mirandes, do zespołu z drugiej ligi hiszpańskiej, w którym zaliczył już trzy bramki oraz asystę. Obejrzałem te dokonania Fernandeza i widzę, że to jest zawodnik, który błyszczał wykończeniem, Błyszczał grą w powietrzu i myślę, że pasowałby do polskiej ligi, więc szkoda, że taki piłkarz nie trafił do Zagłębia. Myślę, że mieliby z niego taki sam pożytek jak z Leonardo Rochy, a może nawet troszkę większy. Interesujący jest kolejny przypadek, przypadek Lucasa Piazona, którego niedawno oglądałem w Radomiu, ale oglądałem go jako piłkarza Wieczystej Kraków w sparingu z Radomiakiem. Nie musiało tak być, mogłem go zobaczyć trochę wcześniej, gdy do Radomia przyjechała Jagiellonia Białystok, bo to właśnie ten klub interesował się sprowadzeniem zawodnika o uznanym nazwisku, zawodnika, który byłby transferem z lat minionych, że tak to nazwę, bo kiedyś robiły na nas ogromne wrażenie transfery zawodników, którzy mieli na tyle bogate C V jak Lucas Piazon, ale niekoniecznie może na tyle duże umiejętności obecnie, czy niekoniecznie na, duży sta-, na tak duży status obecnie, żeby się nimi aż tak zachwycać. W przypadku Piazona było się czym zachwycać, jeśli chodzi o życiorys, no bo jest to były podstawowy piłkarz kadry Brazylii do lat siedemnastu, w której był taką samą gwiazdą jak chociażby Marquinhos. I to też wcale nie tak, że ta jego kariera kompletnie nie wypaliła, no bo oczywiście nie wyszło mu w Chelsea, no ale zaczepił się w Fulham czy w Eintrachcie Frankfurt, grał w drugiej lidze angielskiej, więc swoje zrobił. W dodatku ten transfer byłby o tyle sensowny, że Lucas Piazon ma za sobą chyba najlepszy okres w swojej karierze, sezon, w którym regularnie grał w portugalskiej ekstraklasie w barwach klubu A W S i był to praktycznie jeden z nielicznych sezonów, w których Piazon był zdrowy, dostępny do gry i notował całkiem niezłe liczby. Niedawny mistrz Polski wierzył w to, że Lucas Piazon wniósłby do zespołu Adriana Siemieńca taką kreatywność, taką finezję z piłką, której tej drużynie brakowało na pozycji numer osiem. Natomiast w ostatniej chwili do gry o niego weszła wspomniana już Wieczysta. No i z tego, co słyszałem, to ten piłkarz zarabia w Krakowie taką pensję, że chyba nawet żaden piłkarz Jagiellonii nie może się z nim równać, mimo że przecież mówimy o drugim poziomie rozgrywkowym. W Krakowie ostatecznie wielkich sukcesów jeszcze nie odniósł, no ale może za rok zmierzy się z Jagiellonią w Ekstraklasie i zobaczymy, kto na tym transferze lepiej wyszedł. Jeśli chodzi o piłkarzy trochę mniej znanych, ale z potencjałem na przyszłość, no to bardzo ciekawym potencjalnym, niedoszłym transferem był Aki Samuelsen, zawodnik z Wysp Owczych, młodzieżowy reprezentant Wysp Owczych, który gra w drugiej lidze norweskiej. No nie brzmi to ekskluzywnie, ale Korona Kielce widziała w nim piłkarza, który faktycznie może się obronić na wyższym poziomie i w którym tkwi duży potencjał. Aki Samuelsen ma w tym sezonie osiem goli i siedem asyst na koncie w zespole Ranheim, w zespole, który może nie jest potentatem drugiej ligi norweskiej, ale dzięki Samuelsenowi notuje całkiem niezłe wyniki. To prawonożny skrzydłowy, który jest ustawiany na lewej stronie boiska, a więc typowy przykład odwróconego, ofensywnego zawodnika, który schodzi z piłką do środka, uderza, drybluje, szuka swoich okazji bramkowych. Wiadomo, że poziom, o którym rozmawiamy, nie jest zbyt wysoki, ale norweski rynek w ostatnim czasie wypuścił w świat naprawdę sporo talentów i nie dziwi, że Ranheim oczekiwało osiemset tysięcy euro za tego zawodnika, co z kolei odstraszyło Koronę Kielce, która liczyła na to, że udałoby się tego piłkarza ściągnąć znacznie, znacznie taniej. No bo jeśli inwestować takie pieniądze, no to sorry, ale raczej w gościa takiego jak Tamar Svetlin, już sprawdzonego na w miarę wysokim poziomie, nawet w europejskich pucharach, i głównie dlatego do tego ruchu nie doszło. Zostaniemy jeszcze chwilę na rynku skandynawskim, północnym, nordyckim. Poszukamy zawodników, którzy mogli trafić do Ekstraklasy z tamtejszych lig, no bo ciekawym przypadkiem jest na przykład Józef Erabi, który był przymierzany do Lecha Poznań. Ostatecznie Lech ściągnął ze Szwecji Janika Anero, natomiast celowano w kogoś jeszcze lepszego, w kogoś, kto był wyceniany na większe pieniądze. Kimś takim był Józef Erabi, młodzieżowy reprezentant Szwecji. Po niedawnym wyniku przeciwko polskiej młodzieżówce może nie robi to takiego wrażenia, natomiast wrażenie robi na pewno to, jak Erabi skończył, bo skończył w K R C Genk, w klubie, który słynie z łowienia talentów w nieoczywistych miejscach, w klubie, który słynie z rozwijania zawodników na tyle, że ci później trafiają na przykład do Premier League. Niedawny rywal Lecha Poznań w europejskich pucharach wyłożył za tego piłkarza cztery miliony euro na stół, czyli tyle, ile Lech nie jest w stanie zapłacić, przynajmniej nie teraz. Może za rok okaże się, że takie pieniądze w Poznaniu znaleźli i wykupili dzięki nim Luisa Palmę, no ale na teraz jednak trzeba było poszukać piłkarza znacznie tańszego, piłkarza mniej więcej o połowę tańszego, żeby wzmocnić atak, w którym wciąż przecież szaleje Mikael Ishak. Józef Erabi to piłkarz, który nie strzelał dwucyfrowej liczby bramek co sezon, ale jest to napastnik szybki, który zaliczał bardzo obiecujące występy w szwedzkim Hammarby. Ostatecznie zresztą Genk ściągnął ze Szwecji nie tylko jego, ale też Arona Bibuta, zawodnika z drugiej ligi szwedzkiej, który był dostępny w tańszej cenie, no ale też skusił się na wizję, którą roztaczali przed nim belgijscy działacze, którzy opowiedzieli mi o tym, skąd brali talenty i gdzie one skończyły. Bardzo ciekawy zawodnik, podobnie zresztą jak Jeremy Agbonifo, jeden z najskuteczniejszych dryblerów Allsvenskan, który był dostępny do wypożyczenia z R C Lens, gdzie nie zdołał się przebić po transferze właśnie ze Szwecji i w którego też w Poznaniu tego lata celowano, ale ostatecznie na ostatniej prostej ten piłkarz wybrał ofertę wypożyczenia do F C Basel, który no, wygrał po prostu walkę o wycenianego na pięć milionów euro piłkarza. Mamy więc trzy bardzo ciekawe nazwiska, które były na celowniku Lecha Poznań i których niestety ostatecznie nie udało się dopiąć. Jeden piłkarz natomiast nie trafił nigdzie ze Szwecji, bo trafił do Szwecji. Salifu Sumach to piłkarz azerskiego Zira F K, który był oferowany kilku czołowym polskim klubom, no ale trochę brakowało takiej chęci podjęcia ryzyka z ich strony.
Wiem, że interesowały się nim zespoły, które grają w pucharach. Wiem, że ten świeżo upieczony reprezentant Gwinei budził też trochę mieszane uczucia z racji tego, w jakiej lidze występował. Nie ma co się oszukiwać, Liga Azerska nie ma jakiejś potężnej renomy na rynku transferowym, zwłaszcza gdy mówimy o klubach innych niż Karabach F K. Natomiast Salifu Sumah był zawodnikiem, który wychował się we Francji, więc miał jakieś przyzwoite podstawy, które później przekuły się na to, że w tej Zirze F K wypracował siedemnaście goli w ciągu sezonu, a potem wypracował ich dziewiętnaście. Kiedy Sumah był po raz pierwszy proponowany polskim klubom, no to był on do wyciągnięcia za grosze, powiedzmy za pół miliona euro. Natomiast z każdym golem, z każdą asystą jego cena rosła i okazało się, że trzeba już za niego zapłacić ponad milion euro. Ostatecznie to szwedzkie Malmo wyłożyło za niego tę kwotę. jeden i trzy miliona euro sprawiło, że trafił do Allsvenskan i chociaż jeszcze nie błyszczy w tym klubie, no to wygląda to na naprawdę ciekawy transfer z potencjałem na przyszłość. Przejdźmy jednak do Hiszpanii, do tego rynku, na którym polskie kluby polują bardzo chętnie, bardzo ochoczo. No, takim sztandarowym przykładem transferu, który nie wypalił i bardzo nam szkoda, że nie wypalił, jest Unai Vencedor. To jest defensywny pomocnik Atletiku Bilbao, który był bardzo, bardzo blisko, bliziutko Pogoni Szczecin. To jest piłkarz, który ostatecznie trafił do La Liga i gra regularnie w pierwszym składzie Levante, więc Pogoń naprawdę mogła sięgnąć po kozaka, no bo jeśli ktoś gra w najlepszej, w jednej z pięciu najlepszych lig w Europie, no to musi być kozakiem. Okej, okej, może być kozakiem, no ale w tym przypadku sporo mówiło, że tym kozakiem będzie. Sytuacja rozbiła się o to, że Vencedor do końca liczył na to, że dostanie jakąś ofertę z Hiszpanii. Preferowana liga to Ekstraklasa hiszpańska, no i faktycznie na sam koniec, kiedy już był po słowie, chyba można tak powiedzieć, z Pogonią, zgłosiło się to Levante, które zgarnęło go sprzed nosa klubu ze Szczecina. Vencedor miał za sobą dwa bardzo udane sezony na zapleczu hiszpańskiej ekstraklasy i chyba faktycznie zapracował na szansę w elicie. Można było się o tym przekonać, gdy prawie zaliczył asystę z Realem Madryt. Ja wiem, że prawie to nie to samo, co zaliczyć tę asystę z Realem Madryt, no ale może obwiniać tylko kolegów, którzy fatalnie zmarnowali sytuację, którą wypracował. Skoro jednak mówimy o Hiszpanii, to trzeba wspomnieć o nazwisku, o którym jeszcze nie słyszeliście. Tak przynajmniej zakładam, bo to, że Jose Leon mógł trafić do Ekstraklasy, może być dla Was pewną nowością. To wychowanek Realu Madryt, który był bardzo blisko gry w Bruk-Bet Termalice Nieciecza. Tak jest. Doświadczony obrońca z Hiszpanii był już nawet na testach medycznych w, tych, w tym klubie, ale okazało się, że ma problem z kolanem. Ma ukryty problem z kolanem, o którym wcześniej nikogo nie poinformował. No i w zasadzie z tego powodu transfer się wysypał, obrońca wrócił do Hiszpanii i tam jakby potwierdził te problemy zdrowotne, no bo na początku sezonu nie dostaje zbyt wielu szans w swoim zespole. trzydziestoletni stoper byłby bardzo ciekawym nabytkiem dla beniaminka Ekstraklasy, no bo to nie jest losowy hiszpański obrońca, który Może się szczycić właśnie tym, że kiedyś miał w C V Real Madryt, Akademię Realu Madryt. On ma na koncie dziewięć gier w młodzieżowej reprezentacji kraju. Grał tam z Hectorem Bellerinem, z Jose Gają, z Marcosem Llorente czy z Sergim Samperem, który przecież trafił do Motoru Lublin, więc ma ciekawe C V i w ostatnich latach też prezentował się nieźle, bo w pięć sezonów zaliczył sto pięćdziesiąt spotkań, ponad sto pięćdziesiąt spotkań na zapleczu hiszpańskiej ekstraklasy. No ale w tym przypadku wypada tylko podziękować lekarzom za przykładność, bo Bruk-Bet Termalica Nieciecza wpakowałby się w spore kłopoty, gdyby sięgnął po piłkarza, który był niezdatny do gry. Newsem czy newsikiem, którego mogę Wam sprzedać, jest też to, że do Polski mógł trafić Brandon Domingues. Brandon Domingues, czyli zawodnik Realu Oviedo z hiszpańskiej La Liga, wciąż kręcimy się po tym rynku i po hiszpańskiej ekstraklasie, to francuski ofensywny pomocnik, który trafił do beniaminka ligi z Debreczyna, z węgierskiego Debreczyna, w którym robił przyzwoite liczby i w którym wypromował się, jak widać, do lig top pięć. W ogóle to jest bardzo ciekawa historia, bo ten ofensywny pomocnik liznął nawet francuskiej ekstraklasy. Grał w ligę w barwach Troyes, strzelił nawet gola w tej lidze, ale rozhulał się po dość brutalnym zjeździe, bo zjeździe do Honvedu Budapeszt, czyli klubu, który spadł z węgierskiej ekstraklasy. Natomiast Domingues prezentował się tam na tyle dobrze, że wypromował się do Debreczyna, do klubu, który znów zaliczył spory zjazd z nim w składzie, bo stoczył się z medalisty rozgrywek do drużyny walczącej o utrzymanie, no ale Domingues dojeżdżał, jeśli chodzi o występy indywidualnie. W pierwszym sezonie wypracował dziewięć goli, w kolejnym piętnaście. Był czołowym piłkarzem ligi pod względem przewidywanych bramek czy też dryblingów i w ten sposób zwrócił uwagę Górnika Zabrze. Górnik chciał go sprowadzić i był to transfer realny, natomiast kiedy wjechała oferta z Lig Top pięć z Realu Oviedo, no to okazało się, że sam zainteresowany i nie ma co mu się dziwić, woli jednak spróbować sił w Hiszpanii. Jest to jednak o tyle ciekawe, że Brandon Domingues po kilku tygodniach od transferu do Realu Oviedo okazał się zbyt słaby i nie jest to przesada. Chłopak nie zaliczył ani minuty, nie zadebiutował w nowym zespole i został wystawiony na listę transferową jako dostępny do wypożyczenia. Była wtedy kolejna szansa na to, żeby trafił do Polski, no ale Górnik nie był już zainteresowany takim rozwiązaniem i zdaje się, że żaden inny klub też nie. Ale skoro mu nie wyszło, no to może ktoś jeszcze się skusi, może nawet ten sam Górnik wróci zimą i powie: słuchaj, może ty jednak przemyślisz temat gry w pięknym Zabrzu i walki o Mistrzostwo Polski z teamem Michala Gasparika. O Mistrzostwo Polski, chyba można tak już powiedzieć, walczy też Cracovia. Cracovia, która zrobiła bardzo ciekawe transfery latem, ale mimo wszystko żałuje jednego ruchu. Żałuje tego, że nie udało im się ściągnąć Monsefa Bakrara. To jest piłkarz, który nie rozbudzał wyobraźni kibiców z Krakowa, no bo w lidze amerykańskiej, w M L S nie radził sobie jakoś wybitnie.
Natomiast jeśli rozmawiamy z ludźmi, którzy odpowiadają za transfery w Cracovii, no to ten Monsef Bakrar spędza im sen z powiek. Tamtejsi eksperci od transferów widzą w Monsefie Bakrarze to samo, co widzieli w Filipie Stojilkowiczu, czyli piłkarza bardzo intensywnego, bardzo dobrego motorycznie, ze sporym potencjałem. Jarosław Gambal, dyrektor scoutingu Cracovii, powiedział mi nawet, że pod względem intensywności ten Bakrar przebiłby tego Stojilkowicza, który przecież robi taką furorę w Ekstraklasie. Ten sam człowiek zabiegał o transfer Algierczyka przez dwa miesiące, wygrał nawet walkę z Ferencvaroszem, lecz na samym końcu musiał się obejść smakiem, bo do Bakrara zatelefonowało Dinamo Zagrzeb. Ofensywny zawodnik już się zresztą Chorwatom spłaca, bo w klasyku z Hajdukiem Split zabrał rywalowi piłkę i strzelił pięknego gola, posyłając piłkę do bramki strzałem, którego prędkość osiągnęła sto szesnaście kilometrów na godzinę. No, prawdziwa petarda. Mało tego, Bakrar strzelił hat-tricka w Pucharze Chorwacji, strzelił bramkę w Lidze Chorwackiej, zaliczył asystę w Lidze Chorwackiej, strzelił też gola w europejskich pucharach z Fenerbahce, więc można powiedzieć, że faktycznie oko skautów Cracovii dostrzegło to, że jest to piłkarz dobry i ciekawy, świetny drybler, który może się jeszcze rozwinąć. Szkoda tylko, że w tym Dynamie. I tak właśnie, moi drodzy, wygląda zestawienie najciekawszych, tak mi się wydaje, że najciekawszych transferów, do których nie doszło, które były dość blisko Ekstraklasy, ale z jakichś powodów, no niestety się nie wydarzyły. Zapewne po rynku krążyć będą jeszcze jakieś nazwiska i jeszcze jakieś historie, które się nie wydarzyły, ale o tym może innym razem. Szykujemy się już do zimowego okienka transferowego i myślę, że w najbliższym czasie przyjrzymy się też kilku ruchom, które wydarzyły się latem i czas najwyższy je ocenić. Do zobaczenia w raporcie transferowym. Dawajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, dzwoneczki, podbicia i wszystko inne, co uwielbia algorytm YouTube'a, a co za tym idzie, także i my. Dzięki.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Partnerem programu jest zondacrypto, renomowana giełda kryptowalut, sponsor polskich klubów. Z kodem WESZLO dostajesz dziesięć dolarów w krypto na start.